Jacek Pala Jacuś, muzyk, twórca muzyki alternatywnej. Jacuś jest uczniem drugiego liceum ogólnokształcącego w Rybniku i Państwowej Szkoły Muzycznej imienia Braci Szafranków. Tworzy swój niepowtarzalny rodzaj muzyki, cieszący się dużą popularnością wśród odbiorców młodego pokolenia. W 2020 roku wydał płytę Gucci Trip. Album znalazł się w notowaniach Olis w top 10 najczęściej sprzedawanych płyt w Polsce. Na swoim kanale YouTube zebrał ponad 130 tysięcy subskrypcji, a jego profil na Instagramie obserwuje ponad 30 tysięcy użytkowników. W 2020 roku jego filmy na YouTubie w sumie zostały odtworzone ponad 28 milionów razy. Utwory w serwisie Spotify w 2020 roku dotarły do 750 tysięcy słuchaczy i zebrały w sumie prawie 10 milionów odsłuchań. Muzyka Jacusia trafiła do 89 krajów. Jeszcze przed wybuchem pandemii Jacuś zagrał pierwszy koncert, na który sprzedało się ponad pół tysiąca biletów.
To jako Jacuś się mogę pochwalić tym, że wydałem płytę fizyczną, która została dość dobrze odebrana przez słuchaczy z kraju naszego, polskiego.